Cześć, z tej strony Ula. Dzisiaj jest ze mną Paweł.
Ej.
Prawie jest, ale dobra, nieważne. Mamy dzisiaj dla Was Q and A. Mam nadzieję, że to jest ostatni filmik tego typu, który robię i będę Was do niego odsyłała, gdyby ktoś znowu zadawał te same pytania. Nie brałam wszystkich, bo to nie miało być show waszych ników i komentarzy, tylko chodziło o to, żebyście się dowiedzieli tego, co chcieliście. Pomijałam pytania typu, czy wolisz to, czy to, bo to są trochę głupie moim zdaniem. I pytania są poukładane od najczęściej zadawanego do najrzadziej zadawanego. Pierwsze pytanie, ile masz modeli i od kiedy je zbierasz?
Dużo.
Pierwszy model... <laughs> Za dużo. Ym, obecnie mam około czterdziestu modeli, z czego jednego Breyera Traditional, a cała reszta jest w skali L B. Ym, pierwszy model kupiłam w roku dwa tysiące jedenastym i to był ogier hanowerski CollectA. Nie mam go teraz przy sobie, bo obecnie jest w przeróbce. W sumie od dwa tysiące jedenastego roku z mniejszymi lub większymi przerwami zbieram modele. Jeżdżę konno. Nie, nie jeżdżę. Od czterech lat nie jeździłam konno, a to dlatego, że nie mam zupełnie na to czasu i to jest bardzo drogi sport. A i tak nie chciałabym nigdy jeździć sportowo, bo temu trzeba poświęcać każdą chwilę swojego życia. Po prostu chciałabym przebywać z końmi, tylko czasu też na to nie ma. Mam jakieś zwierzę. Mam dwie koszatniczki oraz psa, który nie wygląda jak pies, ale to jest pies, zaufajcie mi. To jest Fusia, mój pies. Jest teraz trochę zarośnięta, ale, ale jest całkiem ładna, jak jest nie zarośnięta. Czy nie Fusia? Siad. Siad. Dobra. A to są moje koszatniczki. To jest gwiazdka i kluska. Ile masz lat? Tak, wiem, że nie wyglądam, że wyglądam, jakbym miała trzynaście, ale mam siedemnaście lat. Moja ulubiona rasa i maść konia. Mm, nie da się...
Maść na ból dupy.
Nie mam ulubionej rasy, jest kilka, które lu-, tak.
Świetnie ci idzie mówienie po polsku.
<laughs>
Coraz lepsze.
Mam kilka ras, które lubię bardziej niż inne. Kiedyś miałam straszną fazę na konie fryzyjskie, teraz aktualnie mam fazę na araby. Nie potrafię powiedzieć jednoznacznie, że od zawsze na zawsze mam jakąś ulubioną rasę konia. Tak samo jest z maściami, każda jest na swój sposób piękna. Yy, na pewno bardziej interesujące maści są dla mnie takie, które są jakieś ciekawe, rzadko spotykane. Czy mam rodzeństwo? Niestety tak. <laughs> Mam starszego brata, który ma lat dziewiętnaście, młodszą siostrę, która ma jedenaście oraz braciszka, który ma niecałe trzy. To jest mój brat. Poważny dziewiętnastoletni człowiek. Trochę nas tu jest. Dlaczego założyłaś kanał?
Bo tak.
Hmm, bo tak, bo mogę. <laughs> Zawsze chciałam coś tworzyć na tym smutnym YouTubie i zauważyłam, że jest taki problem w tym naszym modelarskim środowisku, że nie ma porządnego kanału z dobrym montażem. I stwierdziłam, że skoro nikt nie robi tego porządnie, nie montuje w ogóle filmików i większość niestety wygląda tak, że jest ciemny pokój, ktoś nagrywa telefonem i gada przez pół godziny bez sensu. Znaczy nie no, okej, możecie sobie robić co chcecie.
Nie okej, to jest słabe.
<laughs> No, więc stwierdziłam, że skoro nikt tego nie robi, to ja to zrobię. Dalej to nie jest może jakieś super profesjonalne, ale się staram. Kiedy zaczęłaś się interesować figurkami? Kilka lat zanim kupiłam sobie pierwszą figurkę, czyli to miałam jakieś dziesięć, może dziewięć lat i natknęłam się na filmik na YouTubie o koniach Schleich. I z racji, że zawsze lubiłam konie, to stwierdziłam, kurczę, jakie fajne, też bym chciała takie mieć, ale rodzice nigdy nie chcieli kupić. I dopiero w dwa tysiące jedenastym udało mi się kupić jakąś figurkę. Ulubione jedzenie. Jedzenie.
Jedzenie.
Serio, ja potrafię, <laughs> potrafię jeść cały dzień, cały czas i wszystko, więc jest bardzo mało rzeczy, których nie lubię.
Zdziwiłabyś się, jak dużo jest rzeczy, których nie lubisz.
I w jakim województwie mieszkasz? Były też pytania typu, gdzie konkretnie mieszkam, no ale umówmy się, nie będę mówiła kilku tysiącom ludzi, gdzie mieszkam, tak? Mieszkam w województwie warmińsko-mazurskim, najbardziej biednym i z najwyższą stopą bezrobocia. <laughs> Witamy. Ale przynajmniej mamy jeziora. A co ty masz w swoim województwie? Hmm?
Dawną stolicę Polski.
E...
Chyba wygrałem.
Ulubione książki. Mm, mam kilka ukochanych serii, na przykład od Siewca Wiatru, autorstwa Mai Lidii Kossakowskiej. Jest to Angel Fantasy, uwielbiam tą książkę, jest po prostu cudowna w każdym, każdym szczególe moim zdaniem. Niezaprzeczalnie saga o Wiedźminie. Kocham po prostu Sapkowskiego. Obecnie jestem chyba na czwartej części, ale nie wiem dokładnie. Kolejna seria, której jeszcze nie skończyłam, jestem mniej więcej w połowie i bardzo ją lubię. Kolejny polski autor, Rafał Kosik, Felix, Net i Nika. Polecam wam, szczególnie młodszym. Najmłodszym jak i starszym. Jest po prostu mega uniwersalna i świetna. No i coś, co chyba wszyscy znają, czyli Harry Potter.
Ale oryginalnie.
Kocham, jestem Potterhead. Wow, ale, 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 ależ oryginalnie. Ulubione kanały na YouTubie. Teraz na ekranie macie dziesięć moich ulubionych kanałów, one są na różne tematy, polecam sobie je sprawdzić, jeśli chcecie.
Ulubiony film albo serial? Nie mam takiego najulubieńszego filmu. Fantastykę, tak jak w przypadku książek.
Deadpool!
No dobra, Deadpool. <laughs> Dobra, tu macie pięć moich ulubionych filmów i kilka ulubionych seriali oraz serii anime, bo zaliczam to do seriali, bo będzie tak fajnie.
Tak.
Czy zrobisz tutorial o tym lub tamtym lub tamtym? Nie chcę, żeby to był kanał typowo tutorialowy, więc będą się pojawiały, ale na pewno nie jakoś super często. I nie chcę robić pod publikę, to znaczy, że wy chcecie tutorial na to albo na tamto, to zaraz będę je robiła siu, siu, szostała filmami i w ogóle, bo to ma być mój kanał i myślę, że głównie mi to się powinno podobać, że ja to robię.
I wy nikogo nie obchodzicie.
<laughs>
Tak. Taka jest prawda.
Cała prawda. Jakie kraje chcesz odwiedzić? Na pewno Finlandię, bo Finlandia jest super. Ma świetne wszystko. <laughs> Tak samo Japonia. Czy gdzieś jeszcze chciałabym pojechać? Chciałabym pojechać jeszcze do Włoch, do Stanów Zjednoczonych, może do Kanady.
To się jedź.
Tak. Jakieś hobby poza modelami? Tak, całkiem sporo. Znaczy przez hobby rozumiemy to, co po prostu lubię robić, czy to, co, to w czym jestem dobra, bo wtedy nie ma nic. Bardzo lubię muzykę, jestem w szkole muzycznej, gram na najgorszym instrumencie świata, saksofonie altowym. Ym,
Dokładnie.
tak. E, trochę gram na pianinie, na gitarze klasycznej i mam z moimi przyjaciółkami zespół. Mamy obecnie stronkę na Facebooku, możecie sobie zerknąć, jak ktoś jest zainteresowany. Oprócz tego lubię sobie czasami porysować, ale to tylko tak dla siebie, dla przyjemności. Czasami też lubię sobie popisać, ale to jestem w tym tak słaba, że nigdy moje twory nie ujrzą światła dziennego, więc nie przejmujcie się tym.
No.
Dobrze, że mnie wspierasz.
Leps, chlebs.
Czy będzie jeszcze jakiś konkurs? Tak, ale na pewno nie jakoś super często. Teraz mam już troszeczkę więcej doświadczenia w tym organizowaniu konkursów. Więc czy mam jakiś ulubiony kolor?
E, czekaj, czekaj, czekaj. E, niech będzie jakiś fajny, jak na przykład, nie wiem, e, amarantowy.
Nie wiem, nie wiem jaki nawet jaki to jest kolor.
Co?
<laughs>
Ja też nie. Chodzi o to, że wymyśl najbardziej zdupny kolor, albo e, weź kolor z palety tej takiej e, cyfrowej.
Mogłabym.
Hashtag cztery cztery trzy.
W pewnym momencie się wyrasta z ulubionego koloru, już to, to tak nie działa. Lubię czarny. Czarny do wszystkiego pasuje. Czarny jest takim szczęśliwym kolorem.
Tak samo jak czerwony, bo pasuje do, czarn- do czarnego.
O, widzisz? Zamierzasz kiedyś przestać nagrywać filmiki czy zbierać modele?
No jasne.
<laughs>
Znaczy filmiki, modele nie.
Kanał na pewno kiedyś po prostu wygaśnie, bo nie będę miała czasu.
Spadnie z rowerka. <clears throat>
<laughs> Nie pomagasz. Kanał kiedyś po prostu pewnie wygaśnie z czasem, bo ja będę miała coraz mniej czasu i tak dalej. Mam nadzieję, że będzie trwał jak najdłużej i jak najbardziej się rozwinie. Natomiast uważam, że modele to już jest pasja na życie i będę zbierała je zawsze, a przynajmniej nawet jeżeli w pewnym momencie przestanę, przestaną dochodzić jakby nowe, to moja kolekcja zostanie, chyba że będę mega potrzebowała pieniędzy, ją sprzedam.
Nie sprzedasz.
Jaki jest stosunek twoich rówieśników albo rodziny do hobby?
Whatever.
<laughs> Dzięki.
Co mam powiedzieć? Tak, super, Ulu, że zbierasz plastikowe koniki. <clears throat> To jest takie... <clears throat> Su, tak, to jest to, co powinnaś robić w życiu. Nie, ale no... Co, w drugą stronę też nie jest głupie, przestań, bez sensu. Nie.
Moi rodzice, mama zawsze była bardziej, lepiej do tego nastawiona niż tata. Tata dalej wydaje się być nastawiony tak, jakbym zbierała zabawki i się nimi bawiła też.
Sugerowanie, że tak nie jest. <clears throat>
No, mm, moje przyjaciółki zawsze uważały, że to jest troszkę dziwne, ale w sumie wspierają mnie w tym. I tak, nawet część mojej klasy o tym wie, bo pokazywałam, tak się niechcący stało, że pokazałam mój filmik na lekcji angielskiego i w sumie wszyscy stwierdzili, że ej, to jest w sumie bardzo profesjonalne, wygląda fajnie, fajnie, że masz takie ciekawe hobby. I jakoś nigdy nie miałam problemu z tym, żeby ktoś mówił, że wow, jaka jesteś dziecinna, zbierasz koniki plastikowe. Tylko miałam kilka takich komentarzy, ale może mieć...
I tak nikogo one nie obchodzą.
Dokładnie. Czy gram w Star Stable?
The fuck?
Wygoogluj to sobie, zobacz, jakie to jest rakotwórcze.
Nie teraz gram w Lola.
Jeżeli już mam czas grać w gry, to gram w takie gry, które mają sens i które wyglądają...
Które nie są.
Które...
Które są robione nie dla jedenastoletnich dziewczynek.
Dobrze. Które mają troszeczkę lepszą grafikę niż jakby się zatrzymały w dwutysięcznym roku.
Ej, pikselówki też są zajebiste.
To nie jest pikselówka, to jest po prostu słaba grafika. To jest gra online o koniach, w których sobie jeździsz na koniach i biegasz z innymi ludźmi na koniach.
Wow, to jest... Ja czuję epickość tej gry po prostu. Nie, nie czujesz tego, Ulu? Bo ja, bo ja, bo ja to czuję.
Ja czuję tylko, ja czuję tylko raka, jak o tym myślę.
Ja, te, to jest, nie, jak to powiedziałaś, to ja po prostu aż chcę w to zagrać.
No, ulubiony model. Jeżeli chodzi o taki z mojej kolekcji, to obecnie jest to Don't Look Twice. Um, tak. Ale niedługo, jak mm, mój ogier hanowerski wróci z przeróbki, to pewnie on się stanie tym ulubionym modelem. Jeżeli mam wybierać z całej reszty modeli na świecie, których na przykład nie mam, to bez sensu, bo ich nie widziałam wszystkich i nie wiem, jakie są. Jak reagujesz na hejty?
Whatever.
Zazwyczaj w ogóle nie reaguję.
Shadowban.
Shadowban! Tak, jest coś takiego jak shadowban i wtedy leci sobie shadowban i mam już spokój z hejterami. Bo jak ktoś mi pisze, o żal, ile to masz lat, żeby się bawić konikami, to mi się nawet nie chce tłumaczyć. Bo jak ktoś jest debilem, to już nic mu nie pomoże. Masz chłopaka, pokażesz jak się zgodzi? Paweł, istniejesz?
Nie. Tak.
To...
Jest powód, dla którego usuwam wszystkie stare zdjęcia profilowe i w ogóle nie wstawiam zdjęć na Facebooka. To nazywa się prywatność! Nie chcę mojej mordy w internecie.
Ja też nie chcę cię, zaufajcie mi. Czy będę robić akcesoria albo customy na zamówienie? Um, tak, obecnie pracuję nad stronką, która ma ułatwić składanie zamówień.
Kwestia ceny.
Możesz mi nie wchodzić w słowo?
Nie.
Obecnie pracuję nad stronką, która ma ułatwić jakby składanie tych zamówień. Oczywiście proszę Was, pamiętajcie, znaczy o tym będzie filmik, tylko mówię teraz. Pamiętajcie, że jestem tylko jedna, mam mało czasu i będę przyjmowała mało tych zamówień, nie jestem fabryką. Czy masz drugie imię? Nie, moi rodzice mnie nie skrzywdzili drugim imionem.
Drugie imiona są super.
Masz jakiś, masz jakiś problem, pa- Pawle Konradzie?
Tak. Urszulo Łucjo.
Imię z bierzmowania się nie liczy.
No jak nie? To jest drugie.
Pawle, Pawle Konradzie Antoni.
Hmm? Jest epickie. Przecież Marek ma lepszy, bo jest Marek Antoniusz.
Jeździsz na deskorolce? Nie, mam coś takiego jak godność.
Dokładnie.
<laughs> Nie, po prostu mnie to nie jara. Skąd wzięła się nazwa twojego kanału? No, Stajnia albo konie? A Tenebris to jest takie pochodne od łacińskiego jakiegoś tam słowa, które oznacza ciemność, nie wiem. Wymyślałam ją dawno temu i w sumie teraz jest trochę głupia, ale <laughs> niech już zostanie.
No.
Jak nauczyłaś się robić akcesoria?
Y, próbując je robić.
Tak. Zacytuję bardzo mądrego człowieka. Krok pierwszy. Rób to. Wiecie, to nie jest tak, że pewnego dnia stwierdziłam, ej, zrobię sobie fajne siodło i zrobiłam fajne siodło. Nie, ja dalej nie robię fajnych siodeł.
Na początku było tak brzydkie, że nie przypominało siodła.
Dokładnie. Pokażę wam któregoś dnia moje stare rzeczy, które jeszcze mam, takie pierwsze, co robiłam i nie da się zrobić od razu czegoś bardzo ładnego. Trzeba się starać, trzeba słuchać krytyki i za radami patrzeć, patrzeć i obserwować i robić, robić i robić i robić.
Przede wszystkim słuchać krytyki, konstruktywnej krytyki. Ponieważ ludzie, którzy usuwają krytyczne komentarze pod swoimi kanałami czy postami, delikatnie mówiąc, nie bardzo ogarniają, co znaczy uczyć się na błędach. I e, jeżeli kiedykolwiek zobaczycie coś takiego, to lepiej idźcie stąd.
Czy zrobię serial?
Mm, nie wiem. Planowałam to kiedyś, ale teraz y, myślę, że raczej nie. Może jakieś krótkie, śmieszne serie z użyciem modeli. Bo w sumie to wygląda jak fajna zabawa, ale czy taki duży serial jestem w stanie zrobić, to chyba mi na to mój czas nie pozwoli. Um, ulubiony sport. Mm, nie lubię sportu generalnie. Nie lubię ruchu fizycznego.
Kyudo, powiedz, że Kyudo, może ktoś się zainteresuje i sprawdzi, co to.
Nie, Paweł, Kyudo nie jest moim ulubionym sportem.
Ale jest super!
Tak, tak, dokładnie.
Chamska reklama!
Oprócz kyudo bardzo lubię żeglarstwo
Żeglarstwo jest super.
i sporty konne, ale wolę oglądać niż brać udział. Czy zrobię live'a? Pytanie to mnie tak zdziwiło, że o Matko Boska, co ja miałabym robić na tym live'ie? Dłubać jakieś siodło?
To jest nudne, uwierzcie mi.
Czy jak wy to sobie wyobrażacie? Czy chcesz iść na studia? Jeśli tak, to jakie?
Ciekawe.
Tak, chcę iść na studia, a na jakie nie mam pojęcia.
Inp cztery nie ma takich.
Oho, jaki ty jesteś zabawny dzisiaj, Pawełku, przechodzisz samego siebie. Czy lubisz mangę lub anime? Podaj jakieś ty tytuły. Yy, tak, już było to w pytaniach o seriale. Tak, lubię mangę i anime, chociaż nie uważam się za jakąś super fankę. Po prostu lubię sobie czasem coś obejrzeć albo podpieprzyć Pawłowi jakąś mangę i poczytać. No. Czy lubisz My Little Pony?
Tak.
Tak, lubię. Nawet sobie czasem lubię porysować jakieś kucyki w ogóle. Jaką muzykę lubisz?
Dobrą.
Mhm. Nie da się jedno, jednoznacznie powiedzieć, jakiego gatunku słucham, bo ograniczenie się do jednego gatunku jest strasznie głupie.
Ale Justin Bieber się.
No, ale lubię bardzo dużo różnych wykonawców z różnych gatunków muzycznych, więc tak. W jakim programie montujesz? W najbiedniejszym i najłatwiejszym programie na świecie, czyli Windows Movie Maker. Ale na moje potrzeby on na razie starcza. Czasami podpieram się jeszcze darmowym edytorem, który jest w YouTubie. I rozglądam się za jakimś lepszym programem obecnie. Czy jestem optymistką, realistką czy pesymistką?
Tak.
<laughs> A co byś powiedział?
Tak.
Tak. Grasz w Pokémon Go?
Nie.
Nie, nie gram, bo jako mała dziewczynka miałam straszną fazę na Pokémony i boję się, że jak pobiorę tą aplikację, to mnie tak wciągnie, że, <laughs> że już nie wrócę na ten kanał.
Jest dość słaba.
Ulubiony custom z tych mojego autorstwa. W sensie, który mi najlepiej wyszedł? Czy co? Na chwilę obecną to będzie ta klacz i stacja. Jest maści... Mm, Boże. Palomino Calico Tobiano. Jej zdjęcia są na Facebooku, jak ktoś chce. Co chciałabyś w sobie zmienić? Nic. Lubię siebie taką, jaką jestem. Z tą moją nienormalnością, z trochę... Z moją pierdołowatością czasami.
Nie wiem, coś chciałbyś we mnie zmienić, Pawełku?
Rozmiar miseczki. <clears throat> To się wytnie.
Wiem.
Ale musiałem to powiedzieć.
A tak sobie...
To był zły, to był, to zmarnował potencjał tej chwili.
Ach, ty śmieszku.
No.
Masz przezwisko. Tak, niektórzy mówią na mnie Ursz. Mój pan od angielskiego, z podstawówki, którego pozdrawiam, mówił na mnie Rudzik. Ale obecnie to chyba moją ksywką jest Ursz. Hmm, ciekawe czemu. Czy będzie poczta od fanów? Nie, nie jestem jakoś nianshi, żeby robić pocztę od fanów. To jest strasznie głupie, szczególnie na tym poziomie rozwoju kanału, którym ja jestem teraz. Po co mi to? <laughs> Po co wam to? Chcecie marnować pieniądze, żeby wysyłać mi rzeczy, które w większości i tak mi się nie przydadzą? Nie. Ja się nie bawię w takie rzeczy. Czy masz jakieś brejery? Tak, obecnie mam jednego breyera Traditional, ale jakoś na początku września zamawiam sobie kolejnego. Jetta. I jest to Don't Look Twice. Czy nosisz kolczyki? Mm, uszy mam przekute, ale od paru lat nie nosiłam.
Już ci zarosły.
No możliwe, że już mi zarosły. Od paru lat nie nosiłam kolczyków, więc... Um, bardzo mi się podoba, jak ktoś ma piercing generalnie, czy bardzo dużo kolczyków w uszach, czy gdzieś na wardze i tak dalej.
To jest tak brzydkie.
Moim zdaniem to jest bardzo ładne, ale do mnie by to nie pasowało.
Okropność.
Malujesz się? Nie, nie maluję się. Uważam, że mam dosyć ładną twarz i nie, nie potrzebuję jakichś udziwnień. To szkoda mi czasu i pieniędzy na malowanie się. I przejmowanie tym, żeby wyglądać inaczej, bo nie powiem, że wyglądam w makijażu lepiej, bo nie wyglądam.
<laughs> Gorzej, to sto razy. Nie, nie chcecie jej zobaczyć makijażu. Nie chcecie tego.
Nie chcecie tego. Ulubiona gazeta. Nie czytuję gazet. Może C D Action. C D Action jest fajne, bo jest śmieszne.
To jest dobre.
Jest dobre.
<clears throat> Ma dobry literacki poziom. Nie to co <clears throat> niektóre gazety innych zainteresowań.
Tak. No już, już, skończ, skończ.
Wcale nie mówiłem o Galopie.
Czym?
<clears throat>
<laughs> No, trafiłam ostatnio na jakąś gazetkę ym, no, dla koniarzy i ona była tak słaba literacko i merytorycznie i wszystko tam było takie słabe. Czy wszystkie gazety tego hobby są takie słabe i niskie, niski jest ich poziom, czy, czy to tylko tak źle trafiłam? Pokażesz swoje pierwsze akcesoria. Będzie o tym oddzielny filmik, w sumie już dosyć niedługo. Czym robisz customy? Czym prędzej? E, <laughs> haha, jaka jestem zabawna dzisiaj.
No.
E, to, to tak, odpowiadam na to pytanie już dużo razy, ale robię farbami akrylowymi, pastelami suchymi i wszystko zabezpieczam werniksem matowym. Opowiesz śmieszną historię ze swojego dzieciństwa.
Nie.
Tak, opowiem. Chciałam opowiedzieć to z drzwiami.
Dobra, ona jest dobra.
<laughs> Jak miałam jakieś cztery czy pięć lat i byliśmy u mojej babci, to moja babcia miała takie z jednej strony obite drzwi taką, czymś takim miękkim, takim, co wyglądało trochę jak sofa. A ponieważ my z moim bratem strasznie lubiliśmy Pokemony swego czasu i były takie Pokemony, które wyglądały jak byki i my z moim bratem strasznie lubiliśmy...
Taurus. I guess.
Dobrze, nieważne, mogę skończyć?
Dobra. Nie!
Były Pokemony, które wyglądały jak byki i my z moim bratem lubiliśmy tak na główkę wbiegać w oparcie fotela, które było miękkie i się tak śmiesznie odbijaliśmy. Nie róbcie tego w domu, to jest niebezpieczne. I widząc te piękne, wspaniałe, obite drzwi, stwierdziłam, że ej, zrobię tak samo. I wzięłam rozpęd na pół przedpokoju i się rozpędziłam i przywaliłam z główki w drzwi. I wiecie, w całym mieszkaniu było takie dup. I mama takie, co się stało, Ula, co się stało? Ja takie, nic. No i to by było tyle w tym filmiku. Przebrnęliśmy przez pięćdziesiąt pytań. Mam nadzieję, że wam się to podobało i zaspokoiło waszą ciekawość. Dzięki i do zobaczenia w następnym filmiku. Paweł, pożegnaj się.
A.
Podaj swoje nazwisko, daj swój adres.
Nie.
Naprawdę ktoś myśli, że coś takiego można podać po prostu publicznie w internecie i to nie jest żadne zagrożenie? <laughs> Żaden, żaden pedofil ci nie może dojechać po tym adresie, skądże?
To sugerowanie, że ktoś by chciał.
<laughs> Dzięki.
Spoko.
O, to było dobre pytanie. Jak myślisz, czy okrutne jest mordowanie koni w sposób okrutny? Jesz koninę?
Konina jest dobra.
Mięsko jak mięsko, no jak coś już umarło, to, to szkoda nie zjeść, nie? <laughs> Nie, naprawdę, ja wiem, że dużo z was się bulwersuje.
Wstaw do tego zdjęcie cmentarza.
<laughs> Wiem, że z was dużo się bulwersuje, że bo Boże, jak można zabijać biedne koniki, ale
Co? Normalnie.
gdzieś w innej części świata ludzie jedzą psy i koty i to jest taka część kultury. Owszem, yy, zawsze byłam przeciwna temu, że konie jak już jadą i jeszcze żyją, są transportowane w okropny sposób i zawsze podpisywałam wszelkie petycje, żeby poprawić te warunki, bo można, wiadomo, zabijanie nie może być super, nie może być humanitarne, ale można jakby ograniczyć cierpienie zwierzęcia, więc na tym mi zależy, a nie na tym, żeby ho, hurdur, wszyscy zostaniemy weganami w ogóle. E, czy mam jakieś poglądy polityczne? <laughs> Jakieś tam może.
Jakieś, owszem.
Ja się nie potrafię, wie. Prawica, lewica, tfu, lewactwo i w ogóle nie. Nie. Mam swoje własne poglądy, o tak.
Jakieś mam. Na tym skończ, to będzie najbardziej takie mm.
Jakieś tak. Jakbyś się zamieniła w mężczyznę na jeden dzień, to co byś robiła? Paweł miałby przerąbane. <laughs>
Chyba że to byłaby w mianach, to byłoby spoko.
No, wtedy by było ciekawie.
To się wytnie.
Ym, pozdrowisz na odcinku?
Nie.
Nie. Już to kiedyś mówiłam. Nie, nie pozdrawiam na odcinku, to jest głupie. Eee, o, to było dobre jeszcze pytanie. Cieszysz się, że papież Franciszek jest w Polsce? Ja uważam, że jest to papież, ale to nie jest nasz papież, bo naszym papieżem był Jan Paweł drugi.
Co to kurwa w ogóle ma znaczyć? Co, co, o, o co, jaka jest, przepraszam, przesłanie tego py-, o co komuś chodziło?
Nie? Nie, bo wie... Kto was wychowuje, ludzie? Że to, to, o, to, to polskie dobre, a wszystko inne nie. Tfu, w ogóle.
To tak nie działa.
Polski papież tylko był papieżem. To tak nie działa. Mm-mm. Kto was wychował, ludzie?
Inni ludzie.
To było jeszcze dobre. Ulubiony kraj oprócz Polski. Sugerowanie, że Polska jest moim ulubionym krajem na świecie. Polska, Polska ponad wszystko. Jezu, to są jakieś dzieci narodowców chyba.
No.
Kiedy kupić sprzęt jeździecki? Kiedy uważasz? Nie znam się na jeździectwie. Tylko, ja tylko maluję modele koni i robię im akcesoria.
Jak jeździsz na koniach, to kup, a jak nie, to, to głupie.
Jeździsz konno, to kup, a jak... To, dokładnie, no. Tyle. Zrobiłabyś własnego konia Schleich? Jakby mnie zatrudniła firma Schleich, żebym im wyrzeźbiła model i żeby wyprodukowali, to wtedy tak. Nie wiem, co masz na myśli przez to pytanie. Yo, ho, to wszystko. Do zobaczenia. Pożegnaj się jeszcze raz.
Pa.